Miłośnicy biegania na starcie CHECHŁO Run dwa tysiące dwadzieścia trzy. czterystu pięćdziesięciu ośmiu biegaczy wystartowało w jubileuszowej dziesiątej edycji CHECHŁO Run. W niedzielę o godzinie dwunastej zero zero miłośnicy biegania stanęli na linii startu nad zalewem Chechło w Trzebini. Dla zawodników organizatorzy przygotowali dwie trasy biegowe, krótszą, pięciokilometrową i dłuższą, liczącą dziesięć kilometrów. W niedzielę siedemnastego września panowały idealne warunki do biegania. Pomysłodawcami CHECHŁO Run są mieszkańcy gminy Trzebinia, Tomasz Kobierecki oraz Mariusz Brzuska.
CHECHŁO Run, e, impreza już lokalnie bardzo mocno obsadzona. E, pierwszy bieg CHECHŁO Run dwa tysiące czternaście wspólnie z Tomkiem i kilkoma znajomymi.
Naszymi znajomymi, tak.
E, po prostu chcieliśmy ruszyć naszą społeczność do aktywnego stylu życia. Jak widzimy dzisiaj po frekwencji, gdzie prawdopodobnie bijemy rekord tej frekwencji, udało nam się to, z czego się bardzo cieszymy. Uczestniczą w tym już dzieciaczki i osoby starsze.
W dwa tysiące czternastym roku takiej imprezy nie było w, w całym powiecie, dlatego zdecydowaliśmy się <clears throat> na organizację takiej imprezy. E, no myślę, że wiele osób, e, zaczęło biegać, e, dzięki tej imprezie. E, zaczęło aktywnie spędzać czas. E, s-, dużo znajomych po prostu się poznało, także dużo znajomości. Później ruszył parkrun. Myślę, że w naszym powiecie się, e, fajnie te biegi rozwinęły.
Na każdego uczestnika biegu na mecie czekał medal ukończenia biegu, woda, ciepły posiłek oraz możliwość wylosowania cennych nagród w loterii fantowej.
Wszystkich zachęcam do aktywności rano czy wieczorem, bez znaczenia. Jeżeli tylko macie jakiś cel, żeby trochę się poruszać, może schudnąć, tak jak ja, a w tym roku pochwalę się minus czterdzieści pięć kilo, między innymi biegając, to był mój wynik. To uważam, że bieganie jest świetną formą aktywności. No i cóż mogę powiedzieć, łączmy siłacze się w siłę. <laughs> Pozdrawiam.
Wśród mężczyzn najszybszy na trasie pięciu kilometrów okazał się Marcin Strzoda z Tychów, który pokonał ten dystans w zaledwie siedemnaście minut i jedną sekundę. W kategorii kobiet na tym dystansie najlepsza okazała się Katarzyna Mirek-Augustynek-Spisar z czasem dwudziestu jeden minut i trzydziestu siedmiu sekund.
Bieg, biegam niedługo, trzy lata może, z małymi przerwami. Zacząłem trenować piłkę nożną. Jakoś tak może już wypaliłem się i, przeszł, i znalazłem inną pasję, jakoś to ruszyło i wyniki przyszły też.
No i cieszy mnie, cieszy mnie to i myślę, że jeszcze wiele przede mną.
Na dystansie dziesięciu kilometrów wśród mężczyzn najlepszy okazał się Bartosz Zając ze Strug z czasem trzydzieści trzy minuty i pięćdziesiąt sekund. Wśród kobiet na tym dystansie zwyciężyła Paulina Gaj z Jaworzna z czasem trzydziestu siedmiu minut i pięćdziesięciu jeden sekund.
Za nami dziesiąta jubileuszowa edycja CHECHŁO Run. Impreza, która przez ten okres dziesięciu lat zgromadziła kilka tysięcy uczestników. Na stałe wpisała się w kalendarz imprez sportowych powiatu chrzanowskiego i cieszę się, że powiat chrzanowski od kilku lat może ją wspierać i rozwijać. To jest impreza, która integruje lokalne, ale nie tylko lokalne, bo też tutaj mamy do czynienia z uczestnikami z całego regionu. Możemy pokazywać piękno powiatu chrzanowskiego, gminy Trzebinia poprzez właśnie aktywność fizyczną. Zapraszam do Trzebini również za rok na tą imprezę, którą też będziemy wspierać jako powiat chrzanowski.
Organizatorem imprezy biegowej CHECHŁO Run było Trzebińskie Centrum Kultury przy wsparciu finansowym i partnerstwie Powiatu Chrzanowskiego.